Cześć, witajcie. Znajdujemy się na nowej inwestycji. Będę tutaj trochę czasu, będę wykonywał tutaj sufity. Chcę Was trochę oprowadzić, pokazać Wam, jak to wygląda i co tutaj będziemy wykonywać, bo oprócz sufitów doszło jeszcze trochę dodatkowej pracy. A więc jak możecie zauważyć, mamy tutaj profile. Profile oczywiście od Rigips. Tutaj są 6-metrowe, tutaj są 4-metrowe. Także tak się to prezentuje. Tutaj znajdują się pręty do wieszaków. Mam tutaj regał cały. Wszystko mamy z Rigipsa. Łącznik wzdłużny, wieszak obrotowy, wieszak krzyżowy. Można powiedzieć, że to jest mój magazyn. Mam taśmy do zabezpieczania od Motiva i antychlapy, które zawsze używam. Stretch, taśma akustyczna, wkręty do płyt od SB. To Wam tylko tak pokażę. Tu są na przykład wkręty z wiertełkiem. Kolejne wkręty są ocynkowane też z wiertełkiem, ale inny rozmiar. Tutaj na pudełkach macie wszystko opisane. 3,5 na 25 i 4,2 na 30. Kolejne wkręty 3,9 na 31. To są wkręty do twardej płyty i to jest ocynk. Widzicie? Gwint w drugą stronę to jest wkręt do twardych płyt. To samo tutaj dostałem dodatkowo jeszcze wkręty od Rigipsa. Tutaj są kołki z Rafpluga, ale nie wiem jeszcze, czy je zastosuję. Profile przyścienne. Oczywiście mamy płyty. W całym domu idzie płyta ogniowa, mimo tego, że nie ma tutaj konstrukcji drewnianej, wszędzie idzie ogień. Tak sobie zażyczył inwestor. I woda, ogień jest płyta do łazienek. Tutaj mamy folię budowlaną. Tutaj jeszcze chciałem Wam pokazać taki nowy zestaw od SW, czyli boksy. Tutaj mamy wkręty do betonu. Będę kręcił o tym film, także każdy z Was zobaczy, jak te wkręty trzymają. Wkręty są różne w obydwu boksach. Tutaj też są wkręty, jak widać.
Tutaj mamy taką wielką skrzynię. Ta wielka skrzynia jest na wózku, przyczepiona w tym miejscu. Oczywiście możecie to w łatwy sposób odpiąć, wysunąć. Macie wózek transportowy z regulowaną rączką, oczywiście z pasem, który też się bardzo łatwo składa. Jak widać, nawet duży kątownik z Motiva się tu mieści. Tutaj mam wszystkie rzeczy i to są nowe organizery. Jak widzicie, że one się razem ze sobą łączą. Mamy tutaj już podłożone, w bardzo łatwy sposób możemy transportować. Naprawdę robi to wrażenie, bo ten S-Box Plus, ten kosz, można powiedzieć, jest mega duży. Naprawdę jest pojemny. No, na zdjęciu to tak nie wyglądało. I teraz tam będziemy też robić, ale teraz są tam glazurnicy, są tutaj sufity. Możecie sobie zobaczyć. Sufity do wykonania. Wszystko w tym domu idzie sufitem. W podłodze nie ma żadnych instalacji. Wszystko mamy w suficie, więc tutaj to jest taras. Czyli tu będzie jeszcze zrobiona paroizolacja, bo tu będzie jeszcze wełna wsadzona. Oczywiście jest mnóstwo pomieszczeń gospodarczych. Tu jest pomieszczenie, które zostawię. Na razie Wam nie będę mówił, co tu będę robił, bo jeszcze jakby do końca nie jest to sprecyzowane. Jeżeli będzie tutaj sufit na konstrukcji z płyt kartonowo-gipsowych, to to nie będzie ani ogień, ani woda. Zobaczycie, co to będzie. Będzie to taki, można powiedzieć, rzadko spotykany system. I ja nie widziałem filmów na ten temat jeszcze w internecie wykonanym przez wykonawcę. Więc to będzie naprawdę sztos. I tutaj mamy sypialnię. Wam tak wstępnie opowiem, co tu będę robił. Tutaj będzie karnisz z półką na LED, czyli będziemy fazować płyty, będziemy je sklejać. Jak widzicie, jest mnóstwo kabli. Jest dużo łazienek. Tu jest łazienka na przykład. Tutaj jak widać przedpokój. Też wszystkie widzicie instalacje. Wszystko idzie sufitem. Tak się to prezentuje. No ale trzeba to podwiesić. I teraz znajdujemy się w salonie. Salon, jadalnia, kuchnia. Tak to się to prezentuje. Salon, jadalnia i kuchnia, czyli to wszystko, co tutaj teraz widzicie, ma 100 metrów kwadratowych. No jest sporo. W tym miejscu tutaj, w tym miejscu tu pójdzie dylatacja sufitów.
Naprawdę gruba inwestycja, bo ja tutaj mam do wykonania 400 metrów kwadratowych sufitów płaskich. Choć teraz idziemy na poddasze, o jak tu jest cieplutko. Tu idziemy na poddasze, to nie ma tu skosów do wykonania suchej zabudowy. A dlaczego? Sami zobaczcie. Dlatego, że strop, sufit czy dach jest lany z betonu. Tutaj akurat jest wszystko wytynkowane. Na te tynki mineralne będzie szła zacierka. To nie ja będę robił, to będzie firma od tego. Moje tematy to są tu. Tu trzeba zrobić płaski sufit. Tu mamy łazienkę, to samo będzie płaski sufit. Dużo tej rekuperacji, no ale duży dom. Tutaj można powiedzieć najtrudniejsze miejsce w całym tym domu, pomijając salon, gdzie jest duży sufit, dlatego też tam są profile 6-metrowe, jest ta klatka schodowa, ale tutaj ogarniemy temat, zrobimy to. Tutaj też będą zastosowane rewizje, bo w tych miejscach musi być rewizja, musi być wgląd tam właśnie do tej rekuperacji, musi być wgląd też do sufitu, gdzie tam idzie ta instalacja wodna i tak dalej. Kolejne pomieszczenie. Zobaczcie, jak tu wysoko trzeba, jak tu dużo trzeba obniżyć sufit. Tyle. Tyle musimy się obniżyć. Także najdłuższe wziąłem metrowe haki, pręty, ale wydaje mi się teraz, że jednak to będzie za mało. I teraz dodatkowa sprawa. Muszę tu wszystkie podłogi zabezpieczyć całą stolarkę okienną, z racji tego, że wszystkie te elementy żelbetowe będę białkował wapnem z domieszką glinki, jakiejś tam dokładnie nie wiem, i jakiegoś włókna. Ma to zapobiec robieniu się grzyba, powstawaniu się właśnie różnych zagrzybień w tych zamkniętych miejscach. Z racji tego, że inwestor idzie bardzo mocno w naturalne rzeczy, tak jak są mineralne tynki, to nie chcę stosować tutaj żadnej chemii, którą mógłbym natrysnąć powiedzmy agregatem malarskim. Chcę zrobić to tak, jak się to robiło 100 lat temu, czyli wapno i tam będzie to dla mnie przygotowana mieszanka, będę miał taki powiedzmy w cudzysłowie agregat, taki zraszacz pod ciśnieniem i będę to wszystko zraszał. Więc wszystko, co mogę, muszę pozaklejać, wszystkie te duże okna, bo one są drewniane, żeby ich po prostu nie pouszkadzać, wszystkie podłogi. I to jest pierwszy etap, co ja muszę w ogóle zrobić, zanim przystąpię do wykonywania sufitów. Tam jest jeszcze druga część, ale teraz tam jest kotłownia i taki, można powiedzieć, pokój, duży pokój nad garażem. I tam jest teraz glazurnik, to pójdziemy tam po prostu kiedy indziej. Więc ja się biorę za zaklejanie. Oczywiście nagram Wam z tego film, z tego powiedzmy białkowania wapnem, tak by się to nazywało kiedyś, natomiast będzie to robione natryskowo. Więc to jest taki dość ciekawy temat, też rzadko spotykany, też wielu osobom się to może przydać. Już Wam jeszcze tutaj chcę wytłumaczyć, tylko te schody są takie dość dziwne. Dlaczego to inwestor chce zrobić? Ano dlatego, że ponieważ ten fragment całego tego sufitu nad jadalnią jest to taras na górze. W razie gdyby odpukać w niemalowane coś się wydarzyło, to żeby tutaj nie zaczęły rosnąć różne pleśnie i grzyby, to właśnie jest po to zrobione. A jak już robimy to tu, to zrobimy to wszędzie, w całym domu. Także tak to będzie. Oczywiście wiadoma sprawa, że ile tam damy radę trysnąć za te rury, to tryśniemy. Oczywiście tutaj jest woda tak samo, żeby nie szło do jakichś zawilgoceń, jakichś skroplin, jakichś głównie skroplin, no to właśnie po to będzie to wapno, bo wapno jest izolatorem. Więc wszędzie wszystkie stropy będą wypryskane tym wapnem. Jest tego mnóstwo, bo wszystkich tych stropów, czyli całego sufitu jest ponad 400 metrów. Więc jest co robić, no a podłóg do zabezpieczenia jest 800 metrów. 700, przepraszam, 700, bo w garażu nie będziemy robić, bo garaż jest tynkowany. Więc tak się to tutaj prezentuje. Popatrzcie jeszcze raz, ile tutaj jest tych rur. Tu też będą rewizje, także trzeba to wykonać. Dlatego taka, a nie inna decyzja padła. To samo jest tu.
A więc można powiedzieć, że tu macie wstęp do nowej inwestycji. Ja się biorę za zaklejanie. Oczywiście zabezpieczenia to ja Wam chyba nie muszę nagrywać, ponieważ zabezpieczenia jest dużo. Pokażę Wam, jest dużo oczywiście materiałów na kanale. Używam cały czas tych samych produktów. Nie wymyślam, nie wydziwiam. Mam sprawdzone, używam antychlapy z Motiva, taśmy z Motiva, folię budowlaną 0,2 daję na całą podłogę, zabezpieczam wszystko i później ja Wam to pokażę, jak to wapno będziemy tryskać, to zobaczycie, wszystko musi być zabezpieczone. Bo popatrzcie się, jak wygląda stolarka okienna i drzwiowa, jest drewniana i nie daj Boże, żeby się coś z nią stało. Zapraszam Was oczywiście na serię fajnych filmów o suchej zabudowie, o sufitach płaskich, o właśnie takich sytuacjach jak to bielenie stropów wapnem, stara technologia w nowym wykonaniu, więc będzie dużo ciekawych materiałów. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej! I oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam na Instagrama, Facebooka, TikToka. Piszcie komentarze, zostawcie po sobie łapkę. Jeżeli jeszcze nie obserwujesz kanału, koniecznie zasubskrybuj. Trzymaj się, pozdrawiam, hej!